Witajcie. Chciałem Wam przedstawić konserwację tłoka w pompie typu K osiemnaście. To jest ta większa, większa. Nie ta abisynka, tylko ta większa. To jest akurat z czego składa się tłok. Jest to oprawa taka. Tu jest zawór zwrotny, gwint i nakrętka. Więc tak, nakładamy na nakrętkę uszczelkę. To jest uszczelka rozmiar dziewięćdziesiąt. Nakładamy. Wkładamy zawór zwrotny i nakręcamy, aby wszystko spasowało, żeby było szczelne. Do tego wszystkiego, mówię, ten zawór zwrotny wchodzi, wysuwa się i wsuwa. Do tego idzie pręt odpowiedniej długości, żeby odpowiedni skok był w tłoku. I to wszystko. Tłok musi być na tyle wypolerowany i szczelny, aby podczas ruchu tłoka nabierał jak najwięcej wody i nie uciekało tymi szczelinami. Mówię, jeszcze powtórzę. Wymiana tłoka. O, tutaj w tych mniejszych abisynkach tego typu mniejszego jest uszczelka rozmiar siedemdziesiąt pięć milimetrów, a tu jest dziewięćdziesiąt milimetrów. Zazwyczaj właśnie zdarza się, że albo pęknie tłok, albo się przetrze i jest ten mały, dlatego trzeba wymieniać często. Zdarza się, że też bardzo ciężko jest problem z odkręceniem, bo to wszystko jest zapieczone. Napuścić preparatem odpowiednim. Nie będę tutaj reklamował. I mówię, wymienić uszczelkę, zakonserwować tłok. Tu jest. To jest cała budowa tłoka. Dzięki.